Szczęść Boże, kochani, witam Was serdecznie na niedzielnym spotkaniu z Ewangelią. Dzisiaj mamy trzecią niedzielę wielkanocną. Kościół daje nam fragment z Ewangelii Świętego Łukasza, opisujący wędrówkę uczniów do Emaus, którzy spotkali Jezusa zmartwychwstałego. Zobaczmy, co się wtedy wydarzyło. Z Ewangelii Świętego Łukasza, rozdział dwudziesty czwarty, wersety od trzynastego do trzydziestego piątego. Tego samego dnia dwaj z nich byli w drodze do wsi zwanej Emaus, oddalonej o sześćdziesiąt stadiów od Jeruzalem. Rozmawiali oni ze sobą o tym wszystkim, co się wydarzyło. Gdy tak rozmawiali i rozprawiali ze sobą, sam Jezus przybliżył się i szedł z nimi. Lecz oczy ich były jakby przesłonięte, tak że go nie poznali. On zaś ich zapytał: Cóż to za rozmowy prowadzicie ze sobą w drodze? Zatrzymali się smutni. A jeden z nich imieniem Kleofas odpowiedział mu: Ty jesteś chyba jedynym z przebywających w Jerozolimie, który nie wie, co się tam w tych dniach stało. Zapytał ich: Cóż takiego? Od- odpowiedzieli mu: To, co się stało z Jezusem Nazarejczykiem, który był prorokiem potężnym w czynie i słowie wobec Boga i całego ludu. Jak arcykapłani nasi przywódcy wydali go na śmierć i ukrzyżowali. A myśmy się spodziewali, że on właśnie miał wyzwolić Izraela. Ale po tym wszystkim dziś już trzeci dzień, jak się to stało. Nadto jeszcze niektóre z naszych kobiet przeraziły nas. Były rano u grobu, a nie znalazłszy jego ciała, wróciły i opowiedziały, że miały widzenie aniołów, którzy zapewniają, iż on żyje. Poszli niektórzy z naszych do grobu i zastali wszystko tak, jak kobiety opowiadały, ale jego nie widzieli. Na to on rzekł do nich: O nierozumni, jak nieskore są wasze serca do wierzenia we wszystko, co powiedzieli prorocy. Czyż Mesjasz nie miał tego cierpieć, aby wejść do swej chwały? I zaczynając od Mojżesza poprzez wszystkich proroków, wykładał im, co we wszystkich pismach odnosiło się do niego. Tak przybliżyli się do wsi, do której zdążali, a on okazywał, jakoby miał iść dalej. Lecz przymusili go, mówiąc: Zostań z nami, gdyż ma się ku wieczorowi i dzień się już nachyli.
Wszedł więc, aby zostać wraz z nimi. Gdy zajął z nimi miejsce u stołu, wziął chleb, odmówił błogosławieństwo, połamał go i dawał im. Wtedy otworzyły im się oczy i poznali go, lecz on zniknął im z oczu. I mówili między sobą: czy serce nie pałało w nas, kiedy rozmawiał z nami w drodze i pisma nam wyjaśniał? W tej samej godzinie zabrali się i wrócili do Jeruzalem. Tam zastali zebranych jedenastu, a z nimi innych, którzy im oznajmili: Pan rzeczywiście zmartwychwstał i ukazał się Szymonowi. Oni również opowiadali, co ich spotkało w drodze i jak go poznali przy łamaniu chleba. Nasz cykl, który nazwaliśmy Drogą Słowa, pięknie wpisuje się w dzisiejszą Ewangelię, opisującą wędrówkę uczniów do Emaus. To właśnie droga może nam posłużyć jako piękny, piękny obraz wiary, ponieważ wiara jest doświadczeniem, które ciągle się zmienia. Wiara jest nieustannym zmierzaniem ku Bogu, jest w jakiś sposób ciągłym poznawaniem Pana Boga, odkrywaniem Go na nowo, jest ciągłą zmianą. Uczniowie wędrujący do Emaus na nowo definiują swoją wiarę. Dokonuje się to dzięki spotkaniu zmartwychwstałego Chrystusa. I chciałbym, kochani, dzisiaj razem z wami przyjrzeć się w sposób szczególny emocjom, jakie towarzyszą owym uczniom, jak one się zmieniają w wyniku rozmowy z Jezusem, w wyniku gestów, które wobec nich uczyni. Najpierw widzimy uczniów, którzy są mocno zas- zasmuceni, można powiedzieć, są załamani wydarzeniami, które dokonały się w Jerozolimie, to znaczy męką i śmiercią Chrystusa. Jakby zrezygnowani uciekają z Jerozolimy, chcąc zostawić tamten świat, tamte wydarzenia. Są zawiedzeni, mieli zupełnie inne plany, inaczej sobie wyobrażali przyszłość. Natomiast kiedy pojawia się Jezus, który wyjaśnia im pisma, który łamie chleb, odmawia błogosławieństwo, nagle zmienia się zupełnie spojrzenie tych uczniów na sytuację, w której się znaleźli. Jak to sami stwierdzili, serce w nich pałało, kiedy z nimi rozmawiał i im pisma wyjaśniał. I jeszcze tej samej nocy, jakby zniecierpliwieni, nie tracąc czasu, wrócili do Jeruzalem, z którego dopiero co uciekali. I to, kochani, jest niezwykłe w doświadczeniu wiary.
Dzięki spotkaniu z Chrystusem zmartwychwstałym, z żywym Chrystusem, nasze patrzenie na nasze życie, rzeczywistość, w której się znajdujemy, może stać się zupełnie inne. Zauważmy, oni wrócili do tej samej Jerozolimy. To nie Jerozolima się zmieniła, ale to oni się zmienili pod wpływem spotkania Chrystusa. Podobnie jest w naszym życiu wiary. Dzięki zażyłej relacji, poprzez Słowo Boże, poprzez łamanie chleba, a więc sakramenty, Eucharystię, nasze życie, które jest trudne często, które stawia przed nami różne wyzwania, z którymi musimy sobie radzić, możemy na nie spojrzeć zupełnie inaczej. Właśnie oczami zmartwychwstałego. I to spojrzenie staje się zupełnie piękniejsze, pełne mimo wszystko radości, wiary, nadziei, która zmusza do zmiany, która zmusza do podjęcia walki, do powrotu, do tego, byśmy nie uciekali przed rzeczywistością, w której się znaleźliśmy. Kochani, zadajmy sobie może takie pytanie, czy zmartwychwstanie Chrystusa pozwala mi na nowo spojrzeć na siebie, na moje życie, na te wszystkie wydarzenia, które dokonały się, które nieustannie dokonują się w mojej codzienności. Przyjrzyjmy się sobie i swojemu życiu właśnie z perspektywy zmartwychwstałego Chrystusa, który wszystko nam wyjaśnia, który poprzez gesty swojej obecności pokazuje nam zupełnie nową rzeczywistość i zaprasza nas do wielkiej zmiany. Uczniowie idący do Emaus w drodze, w spotkaniu zmienili swoje nastawienie. Postanowili powrócić. Mimo wszystko nie poddawać się. Chcielibyśmy również i my wracać do naszej rzeczywistości, przemienieni spotkaniem z Chrystusem zmartwychwstałym. Zmartwychwstałego i dwóch uczniów zmierzających do Emaus. Tutaj ta kartka nie latała sobie?
Tak będzie taki moment, że lata kartka, to może o, Duch Święty już wieje, więc możemy zaczynać.
Dwa. <laughs>